Czy kierowca przedsiębiorca ma prawo zaliczyć diety do kosztów uzyskania przychodów? Z wnioskiem o wydanie interpretacji przepisów zwrócił się kierowca wykonujący transport międzynarodowy w ramach prowadzonej przez siebie jednoosobowej działalności gospodarczej. Przedsiębiorca zadał pytanie, czy słusznie interpretuje przepis, że nie dotyczy go artykuł 21b ustawy o czasie pracy kierowców, gdyż nie jest on pracownikiem. Dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej przyznał podatnikowi rację, uzasadniając, że kosztami uzyskania przychodu są koszty poniesione w celu osiągnięcia przychodów zgodnie z artykułem 22 ust. 1 ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych. Należy zwrócić uwagę na różnicę celów pracownika i kierowcy przedsiębiorcy, gdzie pracownik wykonuje polecenie służbowe, a kierowca realizuje czynności związane z prowadzeniem działalności gospodarczej. No dobrze, ale czy podróż służbowa nie musi mieć charakteru incydentalnego? Otóż nie. W orzecznictwie sądów administracyjnych zostało wypracowane stanowisko, które mówi o tym, że zarówno podróże incydentalne, jak te prowadzone w ramach prowadzenia działalności gospodarczej stanowią podróże służbowe. Na powyższe stanowisko nie ma wpływu artykuł 21b ustawy o czasie pracy kierowców, zgodnie z którym kierowca wykonujący międzynarodowy transport drogowy nie jest w podróży służbowej. Reasumując, kierowca przedsiębiorca ma prawo zaliczyć diety do kosztów uzyskania przychodów do wysokości nieprzekraczającej kwot określonych w rozporządzeniu dotyczącym należności dla pracowników państwowej i samorządowej sfery budżetowej.